Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina trzy Dziki Gon. No i e, sorry, że tak e, szybko przerwałem nagrywanie. E, chciałem dokończyć już tą misję, ale e, no niestety musiałem e, zakończyć e, wtedy nagrywanie, ale mniejsza już z tym. E, teraz wracam po małej przerwie i e, od razu rozpoczynamy kolejny odcinek. Ruszamy za Zoltanem. On tu gdzieś, już gdzieś, kurde, pobiegł i mi uciekł, więc go gońmy. E, sprzedać karty chciał. No kurde, jeżeli ja je stracę, no to trudno, ale karty były fajne. W tym dwóch bohaterów, no ale zobaczymy jeszcze, co wyjdzie.
No wreszcie. Trup już zdążył wystygnąć.
Co to ma być?
Twój niedoszły kontrahent przekazał nam forsę i zszedł, mniej więcej w tej kolejności. A teraz poproszę karty. No mam nadzieję, że nie było aż tak trudno je zdobyć.
Spróbuj sam, to się przekonasz.
Co, sam? <laughs> Ja nie jestem taki głupi jak hrabia. Powinieneś się już zorientować. Do roboty. Krasnoluda wziąć żywcem. Mam z nim do pogadania.
Się robi.
Geralt, menda ucieka z moimi pieniędzmi. Szlag z naszymi pieniędzmi. Goń, sukinsyna, ja się zajmę resztą.
Kurde, chciałem młynka sobie tutaj użyć. Mam nadzieję, że zaczeka na mnie. Jak ja tutaj sobie, kurde, ich pociacham. Mam nadzieję. Dobra, młynek. Szybko. Bum, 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 bum. Tylko kurde, nieraz ciężko trafić. Bo oni jak będą uciekać, no to kurde.
Błąd.
Niestety <laughs> Geralt nie nadąża. Proszę bardzo, przepołowienie. To gonimy go w takim razie.
Geralt, no leć za nim. Ja bym cię tylko opóźniał.
No przecież byłem już w środku, co jest, kurde, Zoltan. Dobra, to po drabinie. No Geralt, szybko mnie to właź, bo on zaraz nam ucieknie. No drabiny użyj, nie świeczki. <laughs> No dosyć.
Co? Nic nie rozumiem. Zatrzymaj się, Duke! To koniec!
No, myślałem, że to z nim muszę pogadać, ale jednak nie. Dobra, już go nadganiam. <laughs> Chyba czekał na mnie, że zacznę go gonić, bo tak naprawdę gdyby chciał, to już by dawno uciekł. Wow. Dobra, tutaj mi trochę to zmyliło. A nie, w dół, nie do góry. Kurde, gdzie on tutaj lata mnie, no tu.
No, coś tu mamy, ale dobra. Olejmy na razie to i lećmy za nim. Bo nie chcemy, żeby nam uciekł z tymi pieniędzmi, no bądź co bądź mi to no, tak naprawdę na pieniądzach nie zależy, tylko na wykonaniu <laughs> zadania. Bo równie dobrze mógłbym Zoltanowi dać pieniądze od siebie. Nawet nie pożyczać, tylko po prostu dać. Mam niepotrzebnych tyle pieniędzy, bo i takich nie wydaję na nic praktycznie. No. Kurde, gdzie on tutaj polas? Znacznik, w którą stronę mi tu pokazuje. Jeszcze utopce będą mnie tu atakować. No, czyli Ardzik. Proszę bardzo. Kurde. No, można było się tego spodziewać. Ale dobra, gdzie jest ten nasz kolega? Co chwilę znacznik się tutaj przestawia. Jest i ten Duke.
Zostaw mnie! Pieprzone utopce!
Przydałby ci się Wiedźmin.
To bardzo zabawne.
<laughs>
Jeśli oddam ci pieniądze, zostawisz mnie w spokoju?
Raczej nie.
Nie, wolę się upewnić, że to nasze ostatnie spotkanie.
No, chciał nas trochę wyciulać, no to...
I co, dorwałeś go? Masz pieniądze?
Tak.
A co z Duke'iem? Wykończyłeś go?
Tak.
I bardzo dobrze. No, Geralt, co wolisz, pieniądze czy karty?
No i dobrze.
Bez ciebie bym sobie nie poradził, więc ty wybieraj. Jeśli chcesz gotówkę, nie ma sprawy.
O.
W godzinę znajdę innego klienta na karty.
Właśnie, wolę karty niż gotówkę.
Chętnie wezmę te karty.
I bardzo dobrze. Mogę od razu iść z pieniędzmi do króla żebraków, ale się zdziwi.
Powodzenia.
Dzięki, Geralt. I pamiętaj, Sum jest królem Pontaru.
<laughs> Ten dalej o tych rybach. Dobra, zadanie zakończone. Te karty powinienem mieć dalej tam w talii. A teraz zobaczmy sobie kolejne zadanie pomoc-, po-, poboczne, niepomocne. I tutaj mamy zadanie z Roszem. Wróg publiczny to na razie zostawiam. Najwyżej będzie jako zadanie nieudane, bo na pewno do Radowida z tym nie pójdę. Nie wiem czemu kurde nie mogłem pogadać z Triss, gdy była okazja. No miejmy nadzieję, że e, będzie to jeszcze dostępne później, jak Triss się pojawi. Ponice do kłębka to na Skellige, czarna perła też. Czyli nie zostaje nic innego jak oko za oko chyba. I później ochotnik ewentualnie. Dobra, no to w takim razie musimy się udać do Rosza, więc to ja już e, tą podróż pominę, więc widzimy się już na miejscu.
W życiu to trzeba ryzykować, a nie się
Okej, jesteśmy już tutaj w jaskini tej Rosza, gdzie swój obóz rozbił, a gdzie on kurde tam siedzi gdzieś głębiej.
Wiedźmin to się nie może ospudzać.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował?
No, nie, nie, rozgląd- nie rozglądałem się tutaj, ale sądziłem, że jest mniejsza ta jaskinia. Dobra, mamy Rocha.
Tylko Wiedźmina w tej ferajnie brakowało.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz sko...
No to już było, jak wcześniej z nim gadałem, to czemu teraz a tutaj jest to nieoznaczone, nie wiem czemu.
Najważ...
Te poboczne już wybierałem kwestię.
Mówiłeś, że masz jakiś problem.
Mhm. Z Ves. Wzięła paru ludzi i poszła za rzekę do Jawornika bić Nilfgaardczyków.
No i? To chyba właśnie robią partyzanci.
Robią, jeśli dostaną taki rozkaz. A ja zakazałem jej opuszczać obóz. Do odwołania.
Dlaczego Ves poszła akurat do tej wsi?
Widzisz, chłopi z Jawornika udzielili nam wcześniej pomocy. Nilfgaardczycy się o tym dowiedzieli. Poszła wieść, że szykują karną ekspedycję. Powieszą pewnie co piątego.
Mm, no to już rozumiem, czemu Ves tak się paliło, żeby iść z odsieczą. Nie rozumiem za to, czemu ty jesteś przeciwny.
Na wojnie giną ludzie. Nie tylko żołnierze, cywile też. Wszystkich się nie uratuje. Ot, tyle.
Miałem cię za idealistę.
No i zgadza się. Tyle, że ja mam tylko jeden ideał. Wolną Temerię. I dla niego poświęcę wszystko.
Przestałeś ufać Ves?
Gdzie tam? Dałaby się za mnie zabić. Nie w tym problem. Wiesz, czym się różni żołnierz od byle rębajły?
Mundurem?
Pytam poważnie.
Pytasz retorycznie, więc zamiast czekać na odpowiedź, po prostu mnie oświeć.
Żołnierz myśli taktycznie. Wie, kiedy uderzyć, a kiedy się wycofać. Kiedy szarżować, a kiedy czekać. Ves ma z tym problem. Jest porywcza, impulsywna, a w partyzantce jeden fałszywy ruch i wszystko idzie się jebać. Trzymałem ją w obozie, bo bałem się, że jak ją wyślę w teren, pójdzie na żywioł, popełni błąd. No i nie myliłem się.
No dobra, masz problem z dyscypliną, ale co ja mam w związku z tym zrobić?
Ves jeszcze nie uderzyła. Pewnie czai się ze swoimi chłopakami gdzieś w lesie koło tej wsi. Trzeba ją znaleźć, nim zaatakuje. Powstrzymać. Ty się znasz na tropieniu. Pomożesz mi?
Możesz na mnie liczyć.
Dzięki, Geralt. Wiszę ci przysługę. Spotkajmy się w Velen, pod drzewem wisielców. Stamtąd do Jawornika jest już tylko kawałek.
Okej, czyli tutaj nie będziemy musieli akurat leść całej drogi, bo jednak ta wieś Jawornik to jest właśnie tam niedaleko tego drzewa wisielców. Z tego co pamiętam, to była jedna z pierwszych wsi, do której trafiliśmy.
Wiedźmin to się nie może narazić, nie? Prawda, że...
A więc tutaj byśmy musieli trochę wędrować, jeżeli <laughs> gra by nam kazała tutaj biegnąć, no ale dobra. Tutaj wygodnie mamy znacznik szybkiej podróży, przeniesiemy się i zobaczymy, gdzie ta Ves, kurde, tam poszła. Się pakuje. No bądź co bądź wiadomo, że dobrze robi, ale no sprzeciwiła się tutaj Roche'owi, a bądź co bądź nie można też narażać wszystkiego dla paru ludzi. Roche ma troszkę racji, no i Ves też w sumie.
To ta wieś na dole. Już czarno od Nilfgaardczyków. Szykują egzekucję.
A Ves nie widać.
Może jest porywcza, ale nie głupia. Czeka na odpowiedni moment. Chce pewnie uderzyć po zmroku, jak... Cii. Co znowu?
Ludzie, trójka, lekko uzbrojeni, skradają się. Tam, od strony.
Śmierć czarnym!
Epme! Syrkę!
Wygląda na to, że się spóźniliśmy.
Musimy ratować tę idiotkę.
No właśnie, musimy...
Za mną!
<laughs> Tak, musimy ją uratować, przynajmniej pomóc. Ja sobie jeszcze zmienię na Igni, mój ulubiony znak. <laughs> No Quen też jest przydatny, ale Igni jest i tak lepsze. Dobra, tutaj Ves, kurde, traci życie. Musimy jej szybko tutaj pomóc. Kurde, oberwałem. Dobra, młynek. No szlak by to trafił. Młynek tutaj nie do końca zadziała. Ale jak ja nie lubię tych żołnierzy <laughs> z tymi długimi broniami, bo oni zawsze tutaj poblokują. Dobra, chodźmy tutaj pomóc tej Ves. W sumie nie, to ona jest gdzieś tam dalej. No, zginiesz w końcu, kolego. Tak jest. Ale Geralt, proszę cię, nie blokuj się. Dobra, szybko Igni. I szybko spróbujmy ją tutaj wywabić, bo już ma trochę mało życia. No, będę w ogóle może lepiej używać tutaj jaskółki. Kurde, zawsze staram się oszczędzać, a to nie o to w tym wszystkim chodzi. Kurde, bo Ves zaraz tutaj nam zginie. No posuń się, Ves, bo kurde, zginiesz mi tu zaraz.
Dobra. <laughs> Mało brakowało, żeby Ves zginęła.
Wes, kurwa mać, co ci odbiło? Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. I jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszlinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Żołnierz jest od zabijania, Ves, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pierdolę. Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oho, wygląda na to, że macie jeńca.
My nie bierzemy jeńców. Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Hmm. Co tu kurde wybrać? No w sumie lepiej przyznać rację Roche'owi. No bądź co bądź, jeżeli e, tam Emhyr też ma jeńców, to nie fajnie byłoby, żeby ich zabijał.
Roche dobrze mówi. Zabijać bezbronnego.
Co się z tobą dzieje, Roche? Wiedźmin ci jaja uciął? To są sadyści, okupanci!
Później ci wytłumaczę. Ty, czarny, zjeżdżaj stąd.
Muran tak. Nezderma tawa.
Idź, zanim się rozmyślę. Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol. Dzięki, Geralt. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.
Okej, czyżby to było koniec zadania? Tak jest. Raczej zbyt długie nie było. Kurde, znowu mi broń się popsuła. Zobaczmy w takim razie, co my tutaj jeszcze mamy z zadań. Czarna perła nie, po nitce też nie. To też nie, ochotnik to miałem wykonywać. Czy coś tu jeszcze jest? Wyścigi to ja sobie poza odcinkiem to zrobię. Okej, no to czyli jak zrobimy już misję ochotnik, to będziemy mogli się przerzucić na czternaste levele z misjami, więc zobaczmy, co to w ogóle jest za zadanie, bo to z tego co wiem, to gdzieś znalazłem po prostu jakieś odgłosy chyba i, i to mi zadanie dało, więc z nikim tam nie rozmawiałem.
Nie jesteście z baronowych, prawda?
E, dobra, kawałek drogi będzie, więc się przenieśmy tutaj. Zaraz pojedziemy sobie płotką i zobaczymy, co tam znajdziemy. Nie wiem, czy to było z jakiejś tablicy, ale raczej nie. Rozejrzyj się po okolicy. I nic więcej tam nie ma, więc nie wiem, o co chodzi w ogóle. No, płotka, kurde.
Bo to ważne, skąd żarcie.
No, gdzie ty leziesz? Zbugowany koniu. <laughs>
Kopać nie moja wina. Po co chojraczy?
No. Dobra, jakoś daję radę. Może nie najlepiej się nią jeździ, ale...
Zaraz się zatrujesz.
Kurde.
Trzema funtami stali.
Tylko mogłaby chyba nie stawać przy każdej, kurde, przeszkodzie.
Honor i ojczyzna!
Ale tak jest. Ajajaj, w takich terenach się troszkę kiepsko jeździ, no ale cóż. Dobra, i tak zaraz tutaj chyba będę musiał popłynąć. Tak jest, płotka do wody, kurde, nie wejdzie. Jakby koń przez takie coś nie mógł przejechać. Dobra, zjedzmy sobie coś. Już nie chcemy się walczyć z tymi utopcami. Dobra, płyniemy w takim <laughs> razie. Ominiemy je i jesteśmy już na miejscu. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy.
Jak to na wojence ładnie,
O, szybka podróż i jakieś zadanie.
kiedy komu świat odpadnie. Będzie gulasz, będzie zupa. Nie ma co marnować trupa. Ej, dalej nie pamiętam.
<laughs> Śpiewający troll, tego jeszcze nie było. W ogóle tutaj opis tego zadania, gdzie to było. Właśnie ochotnik rozejrzy się po okolicy. No właśnie tutaj, że Geralt usłyszał jakiś dziwny <laughs> dźwięk między niezdarnym śpiewaniem. Chodziło chyba o trolla. <laughs> Z zarzynanym cielakiem. Dobra, porozmawiajmy z nim, bo raczej tutaj nic innego nie ma do zbadania.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida Fałd. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
O kurde, trolle są zabawne w tej grze. No i w ogóle jakim cudem on się dostał do armii? Może się coś ubzdurał, a na pewno najprawdopodobniej tak było. Zapytajmy.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą.
<laughs> Ojejku.
Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
<laughs> Tak, nic nie może się zmarnować. Um, Dobra, tutaj i tak za Redanią nie przepadam. No, uratujemy tego trolla, nie będziemy go raczej zabijać. <laughs> Miał pilnować łodzie, żeby były całe, no ale cóż, nie do końca troll zrozumie tutaj wszystko. <laughs>
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
<laughs> No, czyli jakieś jeszcze zadanko się od niego dostanie. Nie mieliśmy tutaj tylko się przyjść i rozejrzeć. Pewnie jakbym go zabił, to to pewnie by zakończyło zadanie, no ale zróbmy to jeszcze.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni.
E, na pewno.
Żyjesz mamona.
Akurat mamy tutaj znacznik szybkiej podróży. No, do Oxenfurtu musimy się przenieść, więc mamy tutaj blisko fajnie znacznik. Więc sobie tutaj od razu zajdziemy. Chyba tam był kowal czy płatnerz, to sobie naprawię kurde te bronie i pancerze. Tak przy okazji. Więc zobaczmy, gdzie to dokładnie trzeba iść. Czyżby do jakiegoś kupca po tą farbę. No nie no, takiego zadania to jeszcze w R P G u chyba nie widziałem. Albo przynajmniej nie pamiętam, żeby coś takiego było. Kupować farbę w ramach zadania.
Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Obejrzę. Może coś wybiorę.
Okej, czyli to chodzi o to. Przedmiot fabularny w takim razie, okej.
Bywaj.
A, dobra, tutaj to jest tylko ulepszenie pancerza, a tam... A, tam jest płatnerz. Dobra, to zajdźmy sobie szybko jeszcze do płatnerza. Naprawię tą e, broń zwłaszcza.
Witam znowu.
Dobra, to sobie pomińmy. Okej, dawaj naprawę. Kurde, nie chce mi się naprawiać wszystkiego. Ajajajaj. Dobra, to sprzedajmy. Niepotrzebne rzeczy. Okej, rękawice też, tylko ten mieczor zostawię. Bo on się może mi przydać. Dobra, i teraz mogę już naprawić wszystko. Dobra, i ruszamy w takim razie z powrotem do tego trolla.
Bywaj.
Zobaczymy, co on tam chce zrobić z tą farbą, bo tego to nam jeszcze nie powiedział. Ale ten troll tutaj jest dziwny. <laughs> Jak mogliście się już zorientować. Raczej nie do końca chyba <laughs> jest tak, jak on sobie to wyobraża. Ale dobra, dajmy mu tą farbę, skoro chciał.
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
O! O! Ha, ha!
Eee, eee, o.
<laughs> Co to miało być?
O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Hmm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Ptaszkę. Dobra, możemy spróbować.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję.
No dobra, to chyba koniec zadania, tak jest.
Kogo z kufrem wita zorza, to się z łukomorza.
Ja już myślałem, że my na plecach będziemy malować, no ale dobra. Tutaj sobie zakończymy odcinek i w następnym odcinku już zobaczę sobie e, dokładniej, czym się będę...
Byki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, gon, gon, gon.
Kurde, troll mi tu przeszkadza.
Szybkim emchem Mantykora.
Zobaczę zaraz co poza odcinkiem, co tam dokładnie mm, mamy do roboty. A tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.